Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Znajdujemy się w kaplicy naszej parafialnej, ponieważ chciałem Cię zaprosić właśnie w tym czasie drugiego dnia Wielkiego Postu do tego, żebyśmy pochylali się nad cierniami Pana Jezusa. To, co sprawia Panu Jezusowi największą przykrość, to, co powoduje Panu Jezusowi, że dokładamy Mu cierni. Chodzi o to, żebyśmy poprzez naszą postawę tak żyli, tak postępowali, abyśmy Panu Jezusowi pomagali w tym, żeby ulżyć Mu w cierpieniu, ulżyć Mu w bólu. I chciałem zaprosić Cię właśnie tutaj w tym czasie. Dzisiaj jest czwartek po Popielcu i chciałem Cię zaprosić w dniu jutrzejszym do postu w intencji właśnie, żeby nie tylko żeby sobie czegoś odmówić, ale za sam, dla samego odmówienia, ale by był to czas, że chcę komuś w czymś pomóc, że chcę komuś okazać miłosierdzie, że sobie coś odmawiam, to co jest istotą Wielkiego Postu, każdego postu piątkowego, że każdego dnia w Wielkim Poście będę sobie odmawiał jednej małej rzeczy, za którą będę później przekazywał to komuś. I na przykład chciałem Cię zaprosić do tego, może zrobić taką skarbonkę wielkopostną ze słoika po ogórka, czy zrobić z, z, papier, z tektury, gdzie będziemy odkładali właśnie to, co zaoszczędzimy, czego, z czego zrezygnowaliśmy. Na przykład rezygnujemy z drugiego dania, żeby zjeść i to, co zaoszczędziliśmy, wkładamy do tej skarbonki. Odmawiamy sobie na przykład łyk, jakąś kawę, która i tyle, ile ona kosztuje, odkładamy do skarbonki. Odmawiamy sobie banana, ciasteczko, cokolwiek, ile to kosztuje, czy batonika i odkładamy to do skarbonki, by właśnie w ten sposób, odmawiając sobie czegoś, dać po prostu komuś radość, napełnić jego brzuch, by jemu pomóc na końcu Wielkiego Postu. Ile to będzie? To mogą być groszowe rzeczy, ale niech to będzie nasz dar serca, niech to płynie z naszego serca, by właśnie tej osobie okazać właśnie takie miłosierdzie i ten dar. Właśnie zapraszam Cię do tego, by każdy piątek, może przez cały rok, ale w tym Wielkim Poście, przez te czterdzieści prawie dni, by sobie jedną rzecz odmówić w ciągu dnia i z tego, co zaoszczędzamy, by przekazać ubogim, najpierw do skarbonki, a później na zakończenie Wielkiego Postu przekazać tej osobie potrzebującej. Zapraszam, byśmy ulżyli w cierpieniu Panu Jezusowi, wyjmując mu jeden cierń z jego głowy, tak jak po prostu nasza patronka święta Rita miała stygmat jednego ciernia, by ulżyć w cierpieniu Pana Jezusa, tak samo również i my ulżyjmy mu w cierpieniu. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże!